Opowiadanie, charakterystyka czy list. Forma wypowiedzi pisemnej, jaka pojawi się na egzaminie szóstoklasisty, była nieznana do momentu rozdania arkuszy. Uczniowie jednak doskonale wiedzieli, czego nie chcieliby zobaczyć.
Chyba opisu postaci. Em, no nie wiem, tak, dla mnie to zawsze jest takie trudne.
Nie chciałbym, żeby był opis postaci, ponieważ ym, no, będzie, ale trzeba będzie bardzo go dużo napisać.
Identyczny test piszą wszyscy uczniowie w całej Polsce. Przystąpienie do niego jest obowiązkowe. To warunek ukończenia szkoły podstawowej. Liczba punktów zdobytych ze sprawdzianu nie ma wpływu na promocję, ważna jest sama obecność.
W przypadku usprawiedliwionej przyczyny uczeń ma wyznaczony dodatkowy termin, bo komisja przewiduje takie sytuacje. Dodatkowy termin jest w okresie wakacyjnym.
Test szóstoklasisty nie ma podziału na poszczególne przedmioty. Sprawdza on umiejętności ogólne, jak pisanie, czytanie, korzystanie z informacji, rozumowanie czy wykorzystywanie wiedzy w praktyce.
O dziwo, problem stanowi wykorzystanie wiedzy w praktyce. Więc tak jakby nasi uczniowie nie potrafili wiedzy nabytej tutaj wykorzystać w sytuacjach życia codziennego.
Na napisanie sprawdzianu uczniowie mieli sześćdziesiąt minut. Oficjalne wyniki będą znane w maju. Uczniowie będą mogli sprawdzić je na stronie Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej.